Halo, halo, słucham? Tak. Tu Spółdzielnia Poetycka Rymowanie na zawołanie. Poeta dyżurny, czy mogę służyć? Ależ tak, tak. To właśnie my specjalizujemy się w tworzeniu rymowanek na różne okazje, na przykład imieniny, urodziny, wszelkie rocznice. Ależ tak. <laughs> No, naszym klientem może być każdy, kto tak, tak, wystarczy zapłacić. <laughs> No, nasz najtańszy produkt to rymowanki z naszej stałej oferty. Za kwotę pięćdziesiąt złotych wysyłamy pod wskazany adres mailowy link do naszej strony internetowej, z której przez dwadzieścia cztery godziny można pobierać sobie rymowanki gotowe, dopasowując jedynie imię lub nazwisko osoby, do której tekst ma być skierowany. Słucham? Nasza konkurencja? <laughs> Proszę pana, my jesteśmy bezkonkurencyjni jako jedyni na rynku. Dostaliśmy, proszę pana, nawet dofinansowanie unijne <laughs> za nasz nowatorski projekt. Ja nie słyszałam, by ktokolwiek skopiował nasz pomysł i próbował. No, dobrze, dobrze. Już przedstawiam panu naszą pełną ofertę. Otóż, oprócz tanich rymowanek z naszej oferty stałej, o której wspomniałam przed chwileczką, tworzymy rymowanki na indywidualne zamówienie, których cena jest odpowiednio wyższa, gdyż to wymaga od nas <laughs> dużo większego zaangażowania czasu, jak i, co tu ukrywać, mm, mm, talentu. Cena takiej indywidualnej usługi mieści się w kwocie od dwustu pięćdziesięciu złotych wzwyż. Aby wykonać zlecenie, musimy dysponować danymi dotyczącymi owej osoby, która będzie przedmiotem obróbki poetyckiej, a więc no, jej profesja, hobby, ale także usposobienie, charakter, stan rodziny, rozumie pan, szczegółowy opis wyglądu zewnętrznego. Tak, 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 tak. Bazujemy na danych podanych nam przez zleceniodawcę.
Mhm. Mhm. Zaraz, czy ja dobrze rozumiem? E, zainteresowany jest pan indywidualną rymowanką na cześć pańskiego wujka, czy tak? <laughs> Rozumiem. <laughs> Przepraszam. To pan jest wujkiem. E, a zatem planuje pan e, zamówić rymowankę dla swojego siostrzeńca lub siostrzenicy albo bratanka. Brat... A, a, zatem pan y, jako wujek y, dostał już od kogoś y, wierszyk na swój temat. No, <laughs> no to super. Ale w takim razie w czym jest problem? No, a niby czego mam się wstydzić? No, zapewne to my na- napisaliśmy jakąś tam rymowankę o, o łysym wujku, jeśli właśnie taka cecha do obróbki poetyckiej została nam podana przez zleceniodawcę. No i co z tego? Ej, dobrze. No to proszę zacytować, no słucham. No. Proszę pana, przepraszam. Reklamacji nie uwzględniam i zleceniodawcy nie ujawnię. Obowiązuje nas ochrona danych osobowych, RODO, rozumie pan? No i, i bardzo proszę wejść w nasze położenie. No. A jakimże to innym słówkiem mielibyśmy opisać osobnika łysego, bogatego, chytrego i wrednego, no i jeszcze, <laughs> żeby to to rymowało się ze słowem wuj. <laughs> Za ludzie. Uff. Się człowiek nadenerwuje. Ciężki jest kawałek chleba, jeśli chce się być zarobkującym poetą.